Zdecydowanie jeśli chodzi o skuteczny ekosystem dla banków, to chodzi o bardzo spójne doświadczenie użytkownika. Czyli nie możemy tutaj mówić o produktach bankowych, które są tylko częścią pewnej układanki, ale produktach bankowych, które są zintegrowane w życie klienta, tak? Czy to jest klient instytucjonalny, czy to jest klient indywidualny, to wszystko musi tworzyć jedną całość. Czyli być takim jednym ciągiem wydarzeń, w ramach którego, w ramach cyklu życia klienta, e, które klient jest po prostu w stanie przyjąć i jest na nie gotowy w danym momencie, tak? Czyli nie oferować na przykład kredytu, kiedy klient ma słabą sytuację finansową, ale oferować takie usługi, które będą dla niego istotne w danym momencie cyklu życia, e, w danym momencie cyklu życia. To pozwala rzeczywiście takiego klienta zaangażować, buduje taką więź między klientem a bankiem i sprawia, że taki ekosystem rzeczywiście zaczyna funkcjonować jako część życia klienta, dlatego że po prostu te usługi stają się przydatne. Bardzo fajny event. Nie kojarzę takiego w Polsce, który by skupiał tylu przedstawicieli z branży bankowej, szczególnie właśnie z, z wersi, z, ze stanowisk typu C-level. Zdecydowanie dobra okazja, żeby poznać nowych ludzi, zdecydowanie dobra okazja, żeby odświeżyć stare znajomości.